No.
Cześć, y, witam was. Y, dzisiaj jestem z Zagrywusem. Przywitaj się.
Witam was.
Tak, i dzisiaj pokażę wam, jak wgrać mm, teksturpaki oraz skiny do Minecrafta. Y, do teksturpaku będzie nam potrzebny Minecraft i M C Patcher, y, a do skinów Minecraft i nowy folder. Obojętnie jakby się nazywał. Ok. Tak więc wchodzimy w stronę The Skindex. Wpisujemy po prostu Google. The, znaczy Minecraft Skins. Wchodzimy w pierwszą stronę. Pobieramy przykładowy skin. Ja pobrałem ten. Aby pobrać, klikamy tutaj. Oto. Skin nam się pobiera. Ja już nie będę pobierał, ponieważ mam. Zamykamy internet. Otwieramy nowy folder. Yy, przenosimy tutaj skin. Nieważne jakby się nam nazywał na przykład, a, na przykład tak, to musimy zmienić nazwę na har. H A R. Tak. Har. I teraz y, wchodzimy w uruchom. Tutaj wpisujemy procent A P P D A T A procent. Tak, pokażę wam chwilę na środek, przeniosę, żebyście sobie przepisali tam. Napiszę zresztą w opisie filmiku. E, klikamy OK. To jest folder kropka minecraft. W nim znajduje się nasz Minecraft. Jeżeli nie chcemy, na przykład jakby się nam coś stało źle, stracić go, to dajemy kopiuj. Na przykład przenosimy gdzieś w jakieś miejsce, nawet na pulpit. I dajemy tutaj wklej. Ale ja już to zrobiłem, tak więc wchodzimy teraz w Minecraft, bin, otwórz za pomocą, archiwizer WinRAR. Wchodzimy w folder mob. I tutaj mamy pewien problem, który zauważyliśmy z Kubilandem. Przez to, że ja mam mody, jak widzicie, ponieważ mam więcej mobów, nie mogę wgrać yy, skina. Co nie, Kubiland?
Tak.
To jest już nasze chyba czwarte podejście do tego poradnika, ale mimo to nie możemy wgrać. Tak więc, yy, jakby to powiedzieć, yy, po prostu jak mamy my ten folder, yy, to, to po prostu bierzemy to, przenosimy tutaj. Tak. I widzicie, ja mam błąd, ale mi się na szczęście nic z Minecraftem nie dzieje. Wam nie powinien skoczyć błąd, kiedy tu będziecie przenosić. Yy, tak, więc teraz możemy to wszystko zamknąć. Wchodzimy teraz w Minecrafta. Wchodzimy w Enter Game. Wchodzimy w Single Player.
Dany świat. No i po prostu widzicie, tutaj powinien być nasz skin. Tak. Powinien być, ale ja mam jakiś błąd i nie mogę go uruchomić. Yy, tak więc teraz wam może pokażę, jak wgrać teksturpaki. Yy, to już nam nie będzie potrzebne. Ściągamy, na przykład wpisujemy w Google. Wcho- wchodzimy i wpisujemy. Coś źle wpisałem, ale wpisujemy tak, tekstur pack bez X, bo ja z X wpisałem. Minecraft.
Ja polecam teksturpaka John Smith jeden siedem dwa.
I na przykład szukamy jakiegoś teksturpaka.
A John Smith.
Na przykład tutaj mamy jakieś. Nie ma. Jezu. Secondary texture pack for Minecraft. No i na przykład jakiegoś pobieramy. Mamy na to tego. Czekamy, aż nam się pobierze. Wchodzimy, pokaż wszystkie. Przenosimy to w dany folder. Ja przenoszę na nasz pulpit. Wklejam. Dajemy pakuj tutaj. I to jest, co powinniśmy wgrać. To jest mój taki pak. Tak, tak. Nie musimy tego rozpakowywać. Po prostu nie rozpakowujemy tego. Eee, dajemy kopiuj, uruchom, procent appdata, kropka minecraft, bin, czy nie bin, tylko texture packs. I tutaj go wklejamy. Eee, teraz otwieramy M C Patchera. Wpiszcie po prostu w Google M C Patcher Minecraft. Tak, patchuje nam się, zamykamy. Yy, I włączamy teraz Minecrafta. Dajemy Enter Game. No i teraz tutaj.
Ale jeszcze musimy wgrać tekstur packa. I tu powinniśmy mieć naszego tekstur packa. Tak, to jest nasz tekstur pack. Dajemy done. Wchodzimy. I widzicie, mamy tekstur packa naszego. To nie powinno być trudne. Ja mam wiele modów, także nie przejmujcie się tym, że na przykład nie mogłem grać skina. To przez mody, wy na pewno będziecie mogli tak zrobić. Jeżeli nie, to napiszcie do mnie. Z tekstur packiem po prostu kiedy go ściągacie, nie wypakowujecie go, tylko od razu przenosicie go do tekstur pack, ściągacie M C patcher i wystarczy w Google wpisać M C patcher, tak Kubilant?
Tak, tak, tak. To pamiętajcie, jak chcecie zunpatchować, a macie jakieś tekstur, y, jakieś mody, to te mody wam się usuną.
E, od razu tak, e, te mody nam się usuną, teksturpaki nie, ale mody tak. I widzicie, wszystko wygląda inaczej. Tak. Okej, to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, jeżeli wam się podoba, dawajcie, że fajne, jeżeli nie, nie fajne. No i do zobaczenia w następnym poradniku lub w następnej, w następnej serii, na, w następnej serii na moim kanale.
Na razie. Na raziszko.
Tak więc trzymajcie się ludzie, na razie.